Dzisiaj nagrywamy w jakąś grę. Nie wiem, jak ona się nazywa. A no, Pet Ace. Coś tam, coś tam. Coś tam. O nie, zarażają. Zarażają, zarażają. Łapki do góry i subskrypcja. I z dzwoneczkiem. Będzie super dzisiaj. Nagrywamy, będziemy nagrywać fajne odcinki. Coraz lepsze będziemy nagrywać odcinki. No i teraz właśnie zarażają. Czy smak tam jest? Czy smak? Idę po trzy smaczka. O, trzy smaczek. Tu się liczy czas. Trzy smaki też się liczą. Ale nie wiem, gdzie są trzy smaki. Ale gdzieś pospadały, ale nie wiem gdzie. O, piesku. Zaraża? A nie, nie zaraża. O, tu jest trzysmak. Dobrze, że tu jest trzysmak, bo tak to. Dobra. Nie wiem, gdzie jest zarażający. Gdzie jest zarażający? Chyba tu. Dobra, idziemy. Idziemy sobie tak. Wiem. Już ściszyłem tę piosenkę, żeby tak no. No wiecie, o nie, spadłem, spadłem, naprawdę. Gdzie jest ten zarażający, bo w ogóle nie wiem. Ach, dobra. O, trzysmak tam jest. Przejść do niego, ale nasza kierówka. Dobra. Za trzy smaki się dostaje pieniążki tutaj. W ogóle. O, tu jest smak. Szybko zdążę? Zdążę, zdążę.
Schowam się? A, tu nie. Słaba skrytka. Dla mnie. O, jest, jest. Dostaliśmy pieniążki. A ja chcę jeszcze zobaczyć, co jest w shopie. Aha, dobra, dobra. Dobra, sobie tutaj jakieś kopię pet. Tekst. Nie, nie mam tyle. Tylko mam tyle. O, mam tyle. Teraz wejdziemy w shop. Ile on kosztuje?